Yo, siemanko, z tej strony LaGabriella, a w dzisiejszym odcineczku chciałabym wam pokazać aż 3 ukryte gwiazdki, o których być może nie wiecie. Ogólnie dwie z nich są tak naprawdę ogólnodostępne, dlatego stoję przy tym czymś do autobusu, a jedna, żeby jedną mieć, potrzebujecie właśnie mieć dostęp do Epony, więc ja może skoro już tutaj stoję sobie przy tym, to może zacznę właśnie od tej gwiazdki, więc tak, zejdę sobie w takim razie od razu z konia. I tak, jeśli chodzi o pierwszą gwiazdkę, musimy sobie jechać na upadek gubernatora. Tak, mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam, bo dla mnie ta nazwa jest trochę, może nie, że skomplikowana, ale taka, no taka no. Więc tak, idziemy sobie na upadek gubernatora, tak, gubernatora, dokładnie. I jak widzicie, mamy tutaj takie coś, miasto i ogólnie. I teraz ważne, bo my się respimy przy tej latarni, więc idziemy sobie w stronę tej tutaj oto pani. Ona chyba żadnej nazwy nie ma, więc no nie, ona nie ma nazwy. Przechodzicie sobie przez te pasy. Tutaj też zahaczycie sobie o takich ludzi, którzy się chyba o coś kłócą, nie wnikam w to. W każdym razie idziemy sobie cały czas prosto. Do takiego typka, który jest na schodach właśnie Ged, ale on akurat to nie o nim będzie mowa, bo on tu nam nie da przejść. Co ja? Tak, on nam tu nie da przejść, więc właśnie nie o nim mowa, tylko podchodzimy sobie do czegoś takiego. Star Stable Headquarter, dobra, przeczytam. Mamy tutaj budynek 31. Welcome home i mamy tutaj też taki plakat wody. Znajduje się to dokładniej. Aha. No to chyba wam w takim razie nie pokażę, gdzie to jest, no bo jak widzicie. O chwilę. Aha, no to jak widzicie jest to tutaj. I tak, co przecież tutaj nie ma żadnej gwiazdki, no to co ja gadam. No więc otóż jest, bo klikacie sobie na to coś i mamy wpisz kod. No i tak naprawdę teraz sobie pomyślicie, że przecież nie wiemy, jaki jest kod. No to otóż ja wiem, jaki jest kod, więc 1085. I teraz, jak sobie ten kod wpiszecie, pojawia się tutaj taka piękna gwiazdka, o której właśnie mogliście nie wiedzieć, więc może ja sobie ją od razu zbiorę. Ok, i jest ona do którego?
Upadek gubernatora, jak widzicie, mam już tutaj 3 gwiazdki, a to jest numer drugi. Więc no, jak widzicie, jak wejdziecie i wejdziecie do gry, będziecie mogli tutaj jeszcze raz sobie ten kod wpisać, jednak gwiazdka już tutaj się wam więcej razy nie pojawi, albo pojawi się, albo po prostu jak ją zbierzecie, to nic się właśnie nie stanie. Więc tak, to jest pierwsza gwiazdka. Możliwe, że o niej nie wiedzieliście, bo no ja o niej nie wiedziałam, ale już o niej wiem i teraz już ją mam, więc fajnie. <clears throat> Więc tak, teraz trzeba, a bardziej przydałoby się dogonić ten tramwaj, czy nie wiem, z tramwaj, tak, ale on na czym on jedzie? Chwila. A on ma tutaj takie coś do góry. Czy właśnie uciekł mi jedyny tramwaj, który... No cóż. No to będziemy sobie musieli poczekać. O, dobra, wyjeżdża już, to podbiegniemy sobie do niego, bo co będziemy tutaj na niego czekać? Przecież to zajmie nam 5 lat. Więc od razu wam mówię, że jeśli wy go no więc no, jak się respicie tutaj koło tej latarni, idziecie sobie wokół, znaczy tutaj do tej pani prosto i tutaj w bok skręcacie. Dobra. Okej, kolejna lokalizacja będzie na Molo 13, tutaj na tym miejscu, więc biorę sobie w takim razie tam podwózkę. To nie jest podwózka, to jest tramwaj. Tak, tramwaj, no to biorę sobie tutaj tramwaj. No i teraz tak, kolejna gwiazdka jest tutaj. Podbiegamy sobie do tego typa, który w ogóle chyba mi się zbugował, bo on powinien mieć chyba czarny płaszcz, ale no trudno. I przebiegamy przez niego. I on nam daje taki domek. Hej, nie pchaj mnie, mogłam? To jest dziewczyna? Okej, nie wnikajmy w to i dostaniemy dokładnie do inwentarza taki oto klucz, tak, taki oto klucz. Klucz, typ przedmiot zadania, znalazłeś go na przystani. Ciekawe, co się nim otwiera. I teraz tak, może zamkniemy sobie już inwentarz i teraz tak, ważne, żeby pójść na któryś z tych dźwigów. Teraz ja nie pamiętam, który to był dźwig, więc trzeba będzie na wszystkie tutaj posprawdzać. No na pewno nie ten. Musicie poszukać dźwigu, który tutaj na dole będzie miał takie coś niebieskie, takie jak tam, ale to raczej tamten dźwig nie jest, bo no to w ogóle nie jest dźwig, więc tak, a, no i to jest ten trzeci, tak, to jest trzeci dźwig, tak, to będzie ten. No więc tak, wchodzimy sobie tutaj na niego, tak, aha, klucz, no to bierzemy sobie już klucz, myślałam, że tam dopiero wyżej będzie potrzebne. No i dobra, kluczyk.
Włazimy sobie tutaj, w ogóle tutaj też można sobie zdjęcia zrobić na tym dźwigu. I dokładnie tutaj w tym miejscu powinniście mieć gwiazdkę, którą ja już zebrałam i którym to się otwierało. Nie, to się tym nie otwierało. To się otwierało tym. I teraz tak, to będzie gwiazdka na... To dobre pytanie to jest. To będzie w takim razie gwiazdka na Molo 13? Tak, wydaje mi się, że to będzie na Molo 13. Nie wiem, w każdym razie no, nie ma Molo 13. Nie wiem na jakie to będzie, na jaką to będzie się lokalizacja znajdować. W każdym razie gwiazdka będzie tutaj. Więc tak, ja może sobie już w takim razie zejdę stąd, bo no nie tracimy czasu. No i ostatnia gwiazdka, jak już wspominałam wcześniej, jest w... O, coś tu się trochę zepsuło. W każdym razie ostatnia gwiazdka, jak już wspominałam, jest w Eponie. Znaczy z tych, co ja wam chcę pokazać, to jest w Eponie, no bo gwiazdek jest więcej, wiadomo, ale z tych, co chcę wam pokazać, to właśnie ostatnia jest w Eponie, więc ja muszę najpierw sobie tam dobiec do końca, ponieważ tak, aha, no i tutaj to jest dokładnie ten dźwig. To jest dźwig w ogóle? Tak, chyba to są chyba dźwigi. Nie, to są dźwigi. Chociaż dźwig tak nie do końca wygląda. Dobra, mniejsza z tym. <clears throat> Tramwaj właśnie już nam przyjeżdża, więc... Halo, tramwaju. Dobra, i tak. Wracamy sobie do Fortu Pinta. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. I tak, jedziemy sobie tym autobusem, tramwajem. I najbliżej, myślę, będzie, no tak, najbliżej będzie właśnie pod łódką Stajnia Nowej Grani. Więc okej, mamy już, siadam sobie na konika. Okej, konik. Koniak, nie, nie koniak, tylko konik miał być, ale okej. Tak, jedziemy sobie w takim razie. Co? Chyba zbagowało mi się powiadomienia. Tak. Czekaj, to w ogóle takie powiadomienie może być? Chwila, harmonogram mistrzostw. Okej. Czy takie powiadomienie w ogóle istnieje? No dobra, nie wnikajmy w to, po co ja mapę otworzyłam, nie mam pojęcia, ale jedziemy sobie na podwózkę Stajnia Nowej Grani, czyli oto to. Oczywiście płacimy sobie szlingami, ale oczywiście można też starcoinsami, ale ja nie płacę starcoinsami, ponieważ tak. Mam nadzieję, że w ogóle też nie za szybko mówię, ale chyba nie. Chyba jest dobrze. Tak, wydaje mi się, że jest dobrze. Więc tak. Czekamy, aż nam się to załaduje. I tak, o tej gwiazdce obstawiam, że wiedzieliście wszyscy już. Przynajmniej ci, co mnie oglądają. Chociaż jeśli ktoś jest nowy na Eponie i w ogóle na przykład odblokował ją dzień temu, bądź też wcześniej, bądź też później, albo na przykład dopiero dzisiaj, no to szczerze to mógł o tym nie wiedzieć, ale teraz ja to muszę tylko zlokalizować i właśnie to przejechałam, więc musimy się trochę cofnąć. Jedziemy sobie dokładnie tutaj tą plażą i wchodzimy sobie w ten tutaj zakamarek i mamy tutaj takie flagi. No i w sumie to nic niby one nie robią, ale tak naprawdę coś robią. Więc tak, klikamy sobie na te flagi. I mamy tutaj gwiazdkę, którą ja już zebrałam, ale będziemy mieli taki wyścig, który jest dosyć ciężki. Co prawda za niego PT się z tego co pamiętam nie dostanie, ale no cóż, dobra, no to przejedziemy sobie ten wyścig. Najgorsze jest to, że jak widzicie, mamy strasznie mało sekund na to i jeszcze w coś nas wali, więc z tego co ja pamiętam, ja ten wyścig, o Jezu, ja ten wyścig próbowałam robić chyba 6 razy, zanim mi się udało. O Jezu, ta gwiazda znowu będzie w nas czymś miotać. No nie! Oh my god, naprawdę ten wyścig jest ciężki. No nawet się do niego pytanie dostaje, no ale cóż. O Boże, dobra, cyk. Na szczęście nie jest on strasznie długi. Na szczęście. Okej, nie miotaj we mnie już niczym. No please. No nie miotaj we mnie tym czymś. O, dobrze. Cyk i teraz gwiazdka powinna właśnie gdzieś być tutaj. Dokładnie przede mną albo za mną. No gdzieś tutaj. W ogóle na tamtą wyspę się nie da dostać, albo się da, tylko ja nie umiem. Ale chyba tu nic nie ma. Jest na ta wyspa jest co najmniej podejrzana, ale... No dobra, więc jeśli chodzi tak naprawdę o ten odcineczek z tymi gwiazdkami, mam nadzieję, że komuś, przynajmniej jednej osobie, pomogłam z chociażby jedną gwiazdką. Wiem, że pewnie już większość z Was o tych gwiazdkach wiedziała, a szczególnie z tym wyścigiem bądź z tym kodem. Jednak z tym kluczem jest to taka chyba mniej popularna gwiazdka, ale jednak z tym kodem i z tym szczególnie wyścigiem jest to taka gwiazdka, którą chyba każdy już z nas miał. W każdym razie, jeśli chodzi o to, chciałabym Wam bardzo serdecznie <clears throat> podziękować za oglądanie tego odcineczka. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. No i co? Pa!